Witajcie kochani, to znowu my i na dobry humor najlepiej zacząć dobrym żartem. Zaczynajmy więc.
Pewnego razu autobus z zakonnicami spadł w przepaść i oczywiście wszystkie zginęły. Stoją więc w kolejce do nieba i czekają, aż święty Piotr skończy zadawać im pytania. Siostro Karen, czy miała siostra kiedyś kontakt z penisem?
Tak, raz dotknęłam główki koniuszkiem palca.
Dobrze, włóż palec do wody święconej i możesz wejść. Siostro Elżbieto, czy miała siostra kontakt z penisem?
Tak, raz przyczyniłam się do wytrysku i miałam całą rękę w spermie.
Włóż zatem dłoń do wody święconej i możesz wejść. W tym momencie w kolejce zrobiło się wielkie poruszenie i jakaś zakonnica zaczęła się przepychać do przodu. Siostro, siostro, czemu siostra tak pędzi?
Jeżeli mam się napić tej wody, to wolę to zrobić, zanim siostra Joanna włoży tam tyłek.
Dziękujemy wam jako widzom, że jesteście z nami. Oczywiście nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, dania dzwoneczka, no i oczywiście łapki w górę, bo to dużo dla nas znaczy. Dziękuję wam wszystkim i do następnego razu. Trzymajcie się ciepło. Hejka.